Hej, pamiętacie mnie? No to wiecie, dzisiaj robimy pierogi. Od maleńkości robiłam z tatą pierogi i to był jego przepis. Nie taki z internetu, bo z internetu to w ogóle inne. W ogóle z papryką! Wyobrażacie to sobie, ale jest w ogóle takie dobre, <laughs> że my z Kacprem nie możemy tego przestać jeść. Nawet o 10 w nocy mama nam zakazuje, mama nas odciąga od tego. Nie wiemy jak, ale my tego nie możemy przestać jeść. Dzisiaj mogę wam pokazać, jak to robimy, no bo o to chodzi. Dzisiaj robimy, patrzcie. Tu już twaróg mamy zrobione, trochę pokroiliśmy, a trochę zmieliliśmy. Ziemniaki właśnie się studzą. No i dzisiaj będziemy robić. I mogę wam to pokazać.
A w pateluszce co jest?
No, to sama nie wiem.
To zobaczmy.
Marty, mogę już się pokazać?
Czekaj. O, cebulka.
Cebuleczka.
Mogę już się pokazać.
A tu mój braciszek, który bardzo chce się pokazać.
Jestem Kasper.
Tak, to jest Kacper.
Kasper. Pa, pa.
Kacper. Ile mam lat?
6.
Ile?
6.
A, to tak sześciolatkowie tak ładnie mówią, jak dwulatkowie.
6. 6, 6. 6, 6.
6, 6. Okej, świetnie.
Dawajcie łapki w górę.
<laughs> Dobrze.
I subskrybuj.
Ja już daję łapkę w górę. Jedna łapka w górę. <laughs> No i co tu?
Od maleńkości robiłam te pierogi. I ja tam jest trzy.
Co wy tu robicie?
Ugniatamy mąkę.
Ugniatacie mąkę?
No nie ugniatamy.
No tak.
A.
A co?
Ale jeśli chcecie robić pierogi, to
Nie możemy?
Możecie.
musicie się przyzwyczaić do brudnych łap.
<clears throat> Może ta mąka miała jakieś grudki, czy co?
Brudki ma.
No ma grudki, my musimy coś ściskać.
Aha, grudki. No i przy okazji...
Patrzcie, to wszystko! To wszystko, a to tak pyli! A jakby tu moja babcia była, to by chyba zwariowała, bo ona ma uczulenie na mąkę.
O nie, tylko nie to. Nie daj Boże, że babcia miała uczulenie na mąkę.
Patrzcie, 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 jak to ładnie wygląda, patrzcie, jak to ładnie wygląda.
Wow.
I w ogóle nie ma grudek.
Czad.
Ja z tej kupy brudnej przekładam na tą, gdzie jest tylko takie coś. I tego nie można mieszać, bo będą grudki.
Okej. A jakie my pierogi w ogóle robimy?
Ruskie.
Ruskie.
Ruskie. Dobra.
Oczywiście, że nie z mięskiem.
No ja pierogów z mięsem nie lubię, ale niektórzy lubią. I ja tego nie oceniam.
No dobra, to co? Może idę po ziemniaki.
Tak.
No to może iść. I jak widzicie, już mamy twarożek przemielony dwa razy. Nie wiem, czemu to są grudki. On bardzo ciężko wychodzi. Teraz będziemy mieli ziemniaczory. Potem będziemy mieli tu cebulę. Wszystko przesypiemy do tego gara, a potem będziemy mielić to mieszać.
Proszę.
No i jak widzicie, mówiłam, że potrzebne są ręce. Dodajemy papryczki.
Oczywiście słodkiej. Jeśli ktoś lubi na ostro, to proszę, ale nie proponuję, będzie palić.
Co jeszcze dajesz?
Dodajemy soli.
Mhm.
Bardzo dużo, bo tata zawsze ocenia. No takie duże, o, to z 20 takich. Trochę pieprzu, jeśli trochę pieprzu, no tak, bez masła, mówię wam, bez masła. I ugniatamy oczywiście na...
Jak ty to ugniatasz, pokaż.
Ja tak to ugniatam, ale nie wiem jak...
Ojej, a to musi być okropne.
Ej, czekaj, nie, to jest dobre, jakbyście to widzieli. Czekajcie, to jem.
Wow.
Popatrzcie na mnie, też to jem.
A czemu wy na dwa garki robicie?
Bo my nie lubimy innych, bo każdy z nas robi inne.
A to każdy zaraz robi swoje?
O, dokładnie.
Wow, nieźle.
Bo Kacpi na przykład robi inne, bo jak na przykład ja bym dodała soli 20, ile mówiłam, a Kacpi, jakbym się odwróciła po pieprz, a Kacpi już tu dodaje kolejne 20, to by było zasłone. Więc my nie lubisz.
A ty zgniatasz to, czy jak to robisz?
No tam. Kule lepiej?
Ojej, jakbyś tak jakbyś chciał, spróbowała w garści.
Zgniatam. Kule.
Ciekawe, czy wyjdzie tak.
<laughs> Nie wyjdzie.
<laughs> Tak jakbyś piasek zgniatała. Ale to musi być pyszne.
O, to jest super.
Pokaż.
Ale tata zawsze mówi, że trzeba to jedną ręką. A mi się ta jedna ręka już ścierpła.
No i teraz problem. Bo jedna ręka ścierpła, a druga trzyma. Jedna trzyma garnek, a druga gniecie.
Ale to może tak zrobię. Bo nie, to się nie uda.
Mi brakuje tylko pieprzu i soli.
Ej, no dajcie mi pieprzu!
No, dajcie mi soli.
Dobra.
Ej! No widzicie, jak to jest. My nawet teraz nie możemy dogadać.
No właśnie, no właśnie.
Dobre.
Dobra, super.
Zobaczcie, jak mój wygląda. Mój tak. Słabo.
Można spróbować?
Dobra.
To się tak o paluchem.
Dobra, to jest mój farsz, a to jest mojego brata. To jest mojego brata. Kacpi, a później?
Niezły.
No nie. Bo ja będę wlewać gorącą wodę i będę tak...
No dobra, do dzieła.
Nic. Najpierw chyba sól jeszcze. Okej.
Ja też będę wlewał trochę.
Też będziesz drugą porcję.
Też pewnie.
Dobra. A ja się tak boję i cieszę się. Już?
Mhm.
Kurde. Ale to jest. Jeszcze raz robimy dziurę. Wlewamy i zasypujemy.
Ciasto.
Ależ ładnie ugnieciona.
A ten główny weź.
Ale nie rwijcie tego ciasta.
Ale ten główny jest na takie.
Nie? Tylko gnieść?
Tak.
Dawaj, pokaż. Na stojąco może lepiej będzie.
Nie wiem, jest dobrze na siedząco.
O, super.
Właśnie wycinamy. Bierzemy od szklanki. Wy możecie mieć takie coś, ale ja wycinam od szklanki, bo to tradycja.
A co tu wychodzi?
Takie placki.
Uuu, fajowski.
Fajnie.
No.
Jakbym miała zrobić takie placki, to bym nawet zrobiła. Że ja bym tu wsadziła naleśnika i by były takie fajne naleśniki. To możemy oderwać, żeby było na inne ciasto, a tu by się zmieściło coś innego. Bierzemy i robimy jak najbliżej. Najpierw na krawędzi, a potem zmniejszamy to, żeby było więcej ciasta. Jeszcze mam tamtą połowę. O kurde, to mi się przyczepiły do szklanki. No jak? Mówiłam, że jak będą gotowe. No jeszcze nie są gotowe, kłamałam, jeszcze tu są ciasta, tu jest jeszcze ciasto. Ale w ogóle mamy ciasto, pokażę wam jednego pieroga, a jeszcze zrobimy.
Przybliżę może na twoje rączki, dobra?
Okej.
Dobra, pokaż, jak tu bierzesz.
Robimy, mam jedno to. Zależy, jakie duże robicie, ja trochę mniej sobie wezmę. I robimy, bierzemy palec w gorącej wodzie, no nie gorącej, żebyście się nie oparzyli, ale takiej ciepłej, że jak długo przetrzymacie, to będzie gorące. Bierzemy, tak smarujemy naokoło.
Mhm.
Dokładnie, nie musi być szybko, dokładnie. Najlepiej tak blisko ciasta. Okej.
Blisko krawędzi ciasta, tak?
No.
Dobra.
Jeśli macie maszynkę, to zróbcie tak samo, ale na maszynce. Ja trochę ugniatam i żeby było ładniej, i robię widelczykiem.
Wow, ale wychodzi ładny.
No, czy ja wiem?
Ale na pewno smaczny. Pokaż, jak on wyszedł.
Dwie strony, czekajcie, zobaczycie, bo dwie strony, jeśli robicie to rekreacyjnie, to dwie strony. Reprezentacyjnie, mama. Zobaczcie, dwa pierogi. Wiem, że ten jest ładniejszy, ale tego się przyjemniej robi. No bo...
Ciekawe, który będzie pyszniejszy.
To dobre, nie? Tylko żebyś chciał zjeść, ja czuję teraz.
Ja to gdyby był już...
Adiś, wstaw tą wodę, bo tutaj języki to uciekają nam do gardła.
Oczywiście już wstawiam, ale tylko chciałem pokazać, co tu Martynka nawyprawiała. Widzę, Martysia, że zaangażowałaś całą rodzinę.
Nie, no mnie boli tak noga.
A jak?
Noga ci boli od klejenia pierogów?
Ale przecież ty siedzisz, Kasper. Czemu cię boli?
No mama przesadziła.
No dobra.
Bierzemy pierogi. Mój, oj.
Jest to takie ładne, bo niektóre brzydsze, niektóre są ładniejsze. Biorę wszystkie, żeby zobaczyć efekty, które wyjdą najładniejsze. Biorę oczywiście wszystkie najładniejsze, bo chcę. Ej, bierzemy jeszcze tego? Tego? Okej. Idziemy. Ja zakładam tym dla bezpieczeństwa swoich rąk. Ale jak są dorośli, to możecie sami oczywiście.
Kacperku?
Pierwszy pieróg. Dobra, teraz chcę nałożyć ten taki ogromniasty. Coś mnie zasłoni. Opa. Jeszcze taki z mąką, bo jestem ciekawa, co się dzieje z mąką. No mąka po prostu opada. Bierzemy jeszcze. A teraz spróbujemy wrzucić samego pieroga. Ja się strasznie boję, ale ja to przećwiczyłam już.
Okej.
O! Nie, ja się za bardzo boję. Ja się za bardzo boję. Ja biorę
System opanowany widzę.
No jak? Podoba Wam się efekt? Trochę dziwne, trochę wariatkowe, ale niektóre są piękne. Jeszcze zostało nam kilka pierogów. Mama lepi, Kacpi liczy. Ja też zaraz zacznę liczyć, ale no chyba z 50 nam wyszło.
To co? Może policz.
No dobra. 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 63, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 5, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 90.
Uuuu.
Prawie 100 pierogów!
Przestań już do pierogi.
Nie!
Maj. O Jezu, to jest ten wielki, ja zaczynam od wielkiego, ciągnę ja. Okej.
Ja też będę tak robił. Ja będę swoje wkładał.
Się boję, Jezu, ja się boję, Jezu. Widzicie, jak to jest trudno?
Pomelo!
Widzicie, to niełatwa sprawa.
Pomelo!
A wyciągnęłam. A ja wyciągnęłam dwa razy.
Raz, przepraszam. O jest, a ja pierogów. Ej, kto to rzucił tak dużo pierogów?
Drugi talerzyk weź sobie.
Ty! Okej, ostatnie dwa pierogi i drugi pierog. Drugi talerz.
Czekaj, daj ten talerzyk.
O Jezu, ale mi było.
Weź drugi.
Widzicie kasurą? Bo chyba się chce pokazać na kamerze. Bo na każdym razie tak robi.
Kto tu najbardziej lubi pierogi?
Ja!
Ja!
Oj.
Trudny wybór.
Pierogożercy!
Pierogożercy.
Dobra.
Wszystkie? To idziemy na stół.
Dobra. Marcin, kto wkłada twoje pierogi drugie? Tato tylko...
Tak, ale trochę...
Tata!
Bardzo słone. Ta woda słona strasznie.
Wiecie co? Wszystko by było pyszne. Na szczęście jeszcze mamy to. Wszystko by było pysznie, gdyby tata nie posolił wody. Tak, nie bierz dużego.
Zobaczcie, co tu się dzieje.
No nie biorę.
Rabunek taki, że dobrze, że jednego na talerz sobie położyłem.
Dobra, już więcej nie jemy, bo jutro na obiad musi być.
Nie!
Nie!
Jemy. No dobra. Mówi, że nasz skład też... Nie.
No i jak podobał Wam się filmik, bo jeśli tak. No, a zanim jeszcze ukończymy filmik, było 92 pierogi i trochę zjedliśmy, trochę nie, może zostać.